Witam Państwa. Ten materiał będzie troszeczkę inny od dotychczasowych, dlatego że dokonamy pewnej rekapitulacji tego, co już umiemy. Będzie to punkt wyjściowy do naszej dalszej nauki, do rozwijania naszej wiedzy. Musimy poukładać sobie na pewnym etapie to, czego uczymy się cały czas, zobaczyć kierunki naszego dalszego rozwoju. Będzie to swego rodzaju mapa drogowa tego, co powinniśmy się nauczyć po to, żeby móc stać się deweloperami, czy też po prostu twórcami stron internetowych. Ja do tych rozważań posłużę się stroną W3 Schools. To jest strona, którą już znacie, ale chciałem Wam zwrócić uwagę na kilka takich ważnych, myślę, elementów. W momencie, jeżeli wejdziemy sobie na stronę główną tej witryny, po lewej stronie mamy kilka dostępnych takich kategorii. No i tutaj mamy właśnie HTML, JavaScript i tak dalej, ale mamy tutaj Web Building. Jeżeli klikniemy sobie na Web Development, to jest to ta strona, na której w tym momencie chciałbym, żebyśmy popracowali. O co tutaj chodzi? Podstrona tej witryny, właśnie ta mapa drogowa, roadmap, to jest swego rodzaju taki przewodnik tego, co powinniśmy umieć, żeby móc tak naprawdę pracować z tworzeniem stron internetowych. Przy czym nie chodzi tutaj o po prostu wykorzystywanie gotowych szablonów. Tu chodzi faktycznie o tworzenie tej strony internetowej, o bycie projektantem. No i tutaj, jeżeli mówimy o tej wiedzy, no to tutaj dotyczy to frontendu, czyli projektowania tej strony wizualnej, tego, co stanowi pewnego rodzaju interfejs użytkownika. Nie mówię tutaj o tej stronie backendowej, to co robimy w ramach nauki PHP chociażby, czy no, tego typu technologii. Na tym etapie powinniśmy tak naprawdę znać już podstawy HTML-a, stylów kaskadowych, no i mamy przerobione pewne informacje, jeśli chodzi o JavaScript. Pamiętacie, że uczyliśmy się podstaw tego JavaScriptu chociażby na stronie Codecademy. Przerabialiśmy sobie tam tą wiedzę. Tak naprawdę mamy też podstawy związane ogólnie z programowaniem, no bo programowaliśmy chociażby w C++ czy w Pythonie, no teraz uczymy się tego PHP.
Także te podstawy myślę, że mamy dosyć solidne. Oczywiście tą wiedzę będziemy rozwijać, no bo to są tylko podstawy. No ale chciałbym, żebyście widzieli, o co tutaj chodzi. Jeżeli w którymś z tych tematów nie czujecie się na tyle swobodnie, na ile chcielibyście się poczuć, no to zapraszam Was, tutaj mamy dostępne chociażby na przykład HTML, możemy sobie otworzyć taką stronkę, no i jeszcze raz sobie przejrzeć te wszystkie informacje. No to już w zasadzie wszystkie te rzeczy powinniście znać. Strukturę strony, nagłówki, no te wszystkie rzeczy. Było to już dosyć długo tłuczone na lekcjach, także myślę, że nie powinno być z tym problemu. No tak samo jeśli chodzi o style kaskadowe, tak dla przypomnienia, <laughs> o czym mówimy, no to jakby te rzeczy też ćwiczyliśmy sobie, było to na lekcjach przerabiane, więc myślę, że z tym też nie powinno być problemu. Natomiast warto, no to jest wasza praca, warto, żebyście ćwiczyli to, przerabiali, chociażby na tej stronie W3 School, tutaj można sobie, tak jak pokazywałem to na ostatnich zajęciach, otworzyć to Try it yourself i tu możemy sobie rzeźbić te style, tu możemy od razu zobaczyć, jak to wygląda. Myślę, że warto się tym pobawić. Ja będę do tej wiedzy wracał, no bo to wszędzie się będzie przewijało. Zaraz zobaczymy dalej, o czym tutaj mówimy. Także krok pierwszy mamy już za sobą. Powinniśmy znać tego HTML-a, powinniśmy w wersji 5, czyli tej najnowszej, tak. Stosujemy te style kaskadowe, umiemy zrobić oddzielny plik ze stylami, umiemy stosować style wewnątrz pliku HTML, to jest tutaj wiadomo. No i mamy tam jakieś podstawy tego JavaScriptu, też tutaj jest dostępny kurs, gdzie można sobie jeszcze przećwiczyć te wszystkie rzeczy. Stosowanie zmiennych, instrukcji warunkowych, pętli i tak dalej. To wszystko standard, można powiedzieć. No i przechodzimy teraz powoli do tego kroku drugiego. Kop głębiej, tak? Musimy nauczyć się korzystać z takich dodatkowych technologii. Tutaj no, o tym w zasadzie nie mówiliśmy dotychczas. No też myślę, że w najbliższym czasie pokażę Wam trochę z tych informacji, które tutaj mamy dostępne. O tym, że nic nie będzie działało bez JSON-a i że trzeba po niego zadzwonić, to już wiecie z lekcji też. No ale no tutaj stosowanie chociażby map Google jako elementów wstawianych na stronę, wstawianie ikon znaczy w oparciu o style kaskadowe, tak, stosowanie czcionek dodatkowych czy fontów. O.
Wstawianie wykresów na strony. No to są rzeczy, które, no jeden obraz jest wart 1000 słów, tak więc wstawianie takich dodatkowych elementów na strony też bardzo mocno podnosi ich wartość taką wizualną, czytelność i tak dalej, więc to też będziemy zagłębiać się w te informacje. No i powoli nadchodzi czas, kiedy będzie można już zacząć zastanawiać się nad wykorzystaniem frameworków, no bo to, co tutaj mówimy, to jest taka podstawa podstaw. Bez tego nie da się zagłębić dalej, nie da się rozwijać tej wiedzy. Nasz rozwój musi być taki systematyczny i równomierny w tych kwestiach. No ale w momencie, jeżeli mamy już te podstawy HTML, jesteśmy w stanie tworzyć po prostu pisząc z palca w edytorze tekstu stronę, która jakoś będzie wyglądała, no to możemy przyspieszyć tą naszą pracę, możemy tak naprawdę ułatwić sobie pracę, wykorzystując frameworki, czyli takie szablony, w oparciu o które tworzy się nowoczesne strony internetowe. To bardzo mocno przyspiesza pracę, bardzo mocno ułatwia też tą pracę z tego względu, że wszystkie strony obecnie tworzone powinny być dostosowane do urządzeń mobilnych. No i tutaj nie ma co wymyślać koła od nowa, można posłużyć się gotowymi właśnie rozwiązaniami, które są zaprojektowane po to właśnie, żeby tworzyć takie strony mobilne. Czy chociażby no, aplikacje, które po prostu są tak naprawdę wersjami stron internetowych, tylko przygotowanymi bezpośrednio pod urządzenia mobilne. No i tutaj jeśli chodzi o style kaskadowe, no bo za wygląd strony odpowiadają w zasadzie style kaskadowe, to pamiętacie z lekcji, że w HTML-u tworzymy jakby treść, natomiast wygląd całkowicie opieramy na stylach kaskadowych. No i tutaj taką obecnie najpopularniejszym frameworkiem jest Bootstrap, to z pewnością, natomiast jest też ten Material Design. Takich frameworków jest cała masa, więc można poszukać sobie coś więcej, pokopać w tym temacie. Natomiast my tutaj elementy tego Bootstrapa będziemy sobie przerabiać na lekcjach. Myślę, że warto mieć to w swoim portfolio. Jeśli chodzi o kodowanie tej strony frontendowej, czyli no tutaj JavaScript, jest on obsługiwany przez wszystkie przeglądarki, to już też wiecie. No i też mamy tutaj dostępne różne wersje frameworków. Też myślę, że no zobaczymy, jak będzie się rozwijała tutaj nasza praca, ale też zahaczymy sobie o któryś z tych frameworków.
No i tutaj pojawia się taka informacja, że no być może, że to jQuery już powoli odchodzi, ale tak naprawdę jest on standardowym, myślę, wyposażeniem, czy jeżeli korzystamy z jakichś rozszerzeń do Joomla, czy do WordPressa, no tam wszędzie ten jQuery się przewija, więc też myślę warto mieć go w swoim portfolio, chociażby żeby wiedzieć, o co tutaj chodzi. No i tutaj mamy też tę graficzną wizualizację tego, w co tutaj możemy wejść, przy czym to są tutaj, jeśli chodzi o style kaskadowe, no mamy dwa tutaj wymienione te frameworki, tutaj mamy cztery, jeśli chodzi o XML-a, no to tutaj mamy też trzy, no ale zmierzam powoli do tego rysunku, który tutaj przed nami się pojawia. To jest właśnie ta mapa drogowa, taka mapa myśli, mind map, tak, gdzie możemy sobie zobaczyć, jak ten nasz przepływ wiedzy powinien tutaj funkcjonować. No i od początku mamy tą naukę podstaw, tak. Powinniśmy zapoznać się z HTML-em, CSS i JavaScriptem. I to nie jest tak, że można się czegoś nauczyć, wykonując to raz. To, co Wam już wielokrotnie na lekcjach powtarzałem, 70 razy trzeba coś wykonać, żeby móc powiedzieć, że się to umie. Zrobicie 70 stron w oparciu o te elementy, to dopiero będziecie mogli powiedzieć, dobra, umiem. No ale wszystko z czasem, tak? Ważne, żebyście codziennie przerabiali sobie coś, żebyście próbowali codziennie, i to nie żartuję, po prostu codziennie coś w tym zrobić. Spędzić pół godziny z notatnikiem plus plus i tworzeniem tego. Ja oczywiście będę Wam w tym pomagał, ale po kolei wszystko też. No i zakładamy tutaj na tym etapie, tak jak mówię, ta lekcja jest taką rekapitulacją, takim podsumowaniem tego, co do tej pory powinniśmy już umieć. <clears throat> Tu też nie chcę Was jakoś przerazić, że tyle jeszcze przed nami, tak? Jesteśmy na razie tutaj. No ale będziemy wracać do tej wiedzy, no bo tak jak mówię, to jest solidna podstawa, która pojawia się we wszystkich tych tutaj elementach, które nam się tutaj przewijają. Powoli przechodzimy do tego przechodzenia głębiej, tak? Będziemy tutaj rozwijać tą wiedzę związaną z frameworkami CSS. Będziemy tutaj więcej mówić o responsywności stron, czyli o no po prostu tym, że stron, to co już też pokazywałem Wam na lekcjach jeszcze, jak Chodziliśmy do szkoły, tak? Że te strony powinny dostosowywać swój wygląd do rozdzielczości ekranu, tak? Że w zależności od urządzenia, na którym są otwierane, to powinny zmieniać, dostosowywać swój układ i wielkość czcionek i tak dalej, po to, żeby na każdym urządzeniu były czytelne i dostępne, tak? Tutaj będziemy rozwijali tą naszą wiedzę w stronę JavaScriptu. To jest cały czas najpopularniejszy język programowania na świecie, można powiedzieć, z tego względu, że wykorzystywany jest we wszystkich przeglądarkach internetowych. Tak, więc to są te dwie takie duże grupy, które tutaj będą się przewijały. No i będziemy zagłębiać się w różne z tych technologii, które są tutaj dostępne. Ważne, żebyście sami weszli sobie na tą stronę, kliknęli na tą roadmap. Być może najlepiej byłoby wydrukować to sobie jako tego swego rodzaju taką checklistę, gdzie będziemy mogli sobie... Wiadomo, że nie da się być ninją we wszystkim, tak? Nie da się być mistrzem świata w każdej z tych technologii. To nie jest tak, że będziecie wybitnymi profesjonalistami w każdej jednej dziedzinie, którą tutaj macie wypisaną, tak? Ale idąc chociażby na rozmowę kwalifikacyjną, warto, żebyśmy mieli obeznanie, że jak padnie słowo Semantic UI, no to będziemy wiedzieli, kojarzyli, że to jest jakiś tam framework CSS, tak? Że będziemy mieli po prostu przegląd tych technologii. Potem wiadomo, że w zależności od tego, do jakiej pracy trafimy, będziemy mogli ćwiczyć, rozwijać tą wiedzę i tak dalej. Najważniejsze, żebyśmy mieli solidne podstawy HTML, CSS, JavaScript. No i żebyśmy zagłębiali się powoli w te rzeczy, które tutaj mamy dostępne. Tym takim oglądowym materiałem chciałem Was zachęcić do samodzielnej pracy, ponieważ no, nie jestem w stanie całej tej wiedzy Wam podawać, tego czasu jest zbyt mało. Natomiast mamy dostępne chociażby takie strony jak W3 School, gdzie no, mamy te wszystkie rzeczy. Możemy sobie tutaj tego HTML-a i style kaskadowe ćwiczyć. Tutaj chciałem Was zachęcić, jeżeli tylko macie możliwość jakiegokolwiek urządzenia cały czas, zawsze można sobie tutaj kliknąć na Web Editor. No i tutaj mamy dostępną przeglądarkową wersję takiego prostego edytora, gdzie wszystko możemy sobie ćwiczyć. I tak naprawdę to, co tutaj uzyskujemy, no to jest swego rodzaju ekranem smartfona, tak? Mamy dostępną, po prostu wyświetlamy treści, to co sobie tutaj wrzucimy, tu się wyświetla i tyle, tak? Try it yourself. No i tutaj każdy element możemy sobie Przećwiczyć i zmieniać te elementy, ćwiczyć, ćwiczyć, ćwiczyć. Tylko ćwiczeniem, tylko wielokrotnym powtarzaniem pewnych schematów. To jest tak jak w sporcie, wytwarzamy pamięć mięśniową, tak samo tutaj wytwarzamy połączenia neuronowe w mózgu i ćwiczymy, ćwiczymy i te autostrady powstają i stajemy się powoli no, specjalistami w tej dziedzinie. O to tutaj chodzi. Z całego świata informatyki to tworzenie stron internetowych wydaje się na chwilę obecną takim najbardziej rozwojowym tematem, bo tutaj można ćwiczyć swoją wiedzę programistyczną. Wiadomo, że nie każdy z nas będzie od tej strony wizualnej jakimś świetnym designerem, no bo to też trzeba mieć pewnego rodzaju wyczucie. Tu już trzeba iść po prostu w inną stronę, ale jeśli chodzi o po prostu zaprogramowanie poprawnej strony pod to, co zaprojektował nam chociażby taki UI designer, czy no ktoś, kto projektuje tą wizualną stronę tego przedsięwzięcia całego, no to będziemy umieli to zaprogramować, będziemy umieli stworzyć tą stronę tak, jak ona powinna funkcjonować. Także jeszcze raz zachęcam Was do tego, żebyście sobie weszli na tą stronę, przejrzeli sobie ten rysunek, który tutaj jest dostępny i po prostu zrobili sobie taką checklistę, co my teraz będziemy robić. Ja na kolejnych lekcjach będę tutaj szedł w tą stronę bardziej, wracając cały czas do tych podstaw, ale będę szedł w tą stronę stylów kaskadowych na początku. Jak uznamy, że to już jest ok, no to będziemy potem sobie szli w tą stronę javascriptową. No po prostu musimy rozwijać cały czas tą wiedzę. Natomiast jeszcze dzisiaj zapraszam Was na kolejną lekcję, gdzie omówimy sobie tutaj trochę więcej tych elementów związanych z po prostu dodawaniem do stron różnych fajnych elementów. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne lekcje. No i oczywiście, tak jak mówię, do przeanalizowania tego materiału, tej strony W3 School i tej roadmapy. Dziękuję i pozdrawiam.